Cześć moi drodzy, witam Was w Vlogmasie szóstym. Co prawda dzisiaj Wy będziecie to oglądać w Mikołajki, także życzę Wam, aby Mikołaj o Was nie zapomniał. Mam nadzieję, że wszyscy byli grzeczni i dostaną ładne prezenty. U nas Mikołaj jest jutro, no jak zresztą wiecie, ja nagrywam wszystko o dzień wcześniej, także dzisiaj u nas nie ma Mikołaja, ale za to ja dzisiaj będę trochę Mikołajem, bo zrobimy sobie makijaż tą paletką, swatche, tą nową paletą Eveline Chocolate Eyeshadow Palette, czyli jedną z dwóch nowych palet, które pojawiły się w Biedronce. One są dostępne tylko w Biedronce albo na stronie internetowej Eveline w ich sklepie. Paleta kosztuje 30 zł, przynajmniej za tyle była w Biedronce i za tyle przynajmniej tam chyba przez tydzień ma być w sklepie Eveline. No i mam też drugą, tą samą, jako rozdanie dla Was. Zasady jak zawsze są w opisie, więc nie będę się tutaj rozgadywać. Zrobimy sobie makijaż, swatche i później będzie normalnie już vlogmas, także zaczynamy. Jakby co, mam włosy, nigdzie ich nie <laughs> wywaliłam, ale no przez to, że są u góry, to się nie mieszczą w kadrze, także wyglądam trochę jak taka zapałka. No ale dobra, paleta 30 zł. Uważam, że naprawdę spoko cena, bo paletka prezentuje się bardzo ładnie. Jest jeszcze jedna, nazywa się Harmony, ale jak weszłam sobie, bo jak zobaczyłam to w sklepie, to od razu tak, co to, co to, co to, co to. No i jak zobaczyłam w sklepie te palety, to chciałam wziąć obie. Ale później sobie pomyślałam, że weszłam na Instagrama Eveline i popatrzyłam na tamte kolory i tamta mi się niezbyt podoba. W sensie to jest po prostu mój gust i tamte kolory jakoś mniej do mnie przemawiają, jakoś nie specjalnie mnie tamta paleta zaciekawiła. Nie wiem, może jakby, wiecie, był jakiś tester, można by było to zobaczyć to na żywo, to może bym się przekonała, ale przez to, że widziałam tylko swatche z internetu, to jakoś do mnie tamta akurat nie przemawiała. No, dlatego wzięłam tylko tą czekoladową, no i jedną dla Was. Paletka jest zafoliowana, z tyłu możecie zobaczyć, że jest taka, powiedzmy, podpowiedź mniej więcej, jakie są kolory w środku. Według naklejki na tej folii paleta została wyprodukowana w Unii Europejskiej i bardzo mi się w ogóle podobają nazwy tych cieni, no bo paleta nazywa się Chocolate. No i jest tutaj między innymi mousse, cookie, muffin, brownie i tak dalej, także bardzo fajne nazwy. Paleta jest taka błyszcząca, lakierowana i zobaczmy, jak będzie w środku. Ładnie się prezentuje, zobaczcie. Ma lusterko. Widać moją pogniecioną bluzkę, widzicie? O, teraz widać, nie? O, także działa lustro. A cienie, o widzicie, będzie się światło cały czas odbijać. Mamy zaklejone jeszcze folią. No i faktycznie wszystko się tu błyszczy i odbija, ale całkiem ładnie to wygląda. Powiem Wam, że tak, no jak na paletkę za 30 zł, to uważam, że naprawdę wygląda to bardzo porządnie. Nie jest tutaj taka, wiecie, miękka i nie wygina się. Jak się tak trzyma, to naprawdę nie czuć jakiejś takiej słabej jakości po prostu. Wygląda to naprawdę porządnie. Ciekawe, czy się da O. Jest, udało się. O, jeszcze włożyłam paznokcia do cienia. Super. No ale dobrze, trudno. Tak wyglądają cienie. I zrobimy sobie teraz szybkie swatche, żeby w ogóle się zorientować, jakie mamy te kolory, jak one będą wyglądać na skórze.
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize.
Kurczę, powiem Wam, że jestem naprawdę mocno zaskoczona jakością tych cieni, bo nie wiem, jakoś nie spodziewałam się. Myślałam, że będą takie okej, ale bez szału. A zobaczcie, jakie te maty są mocno napigmentowane. No bo wiadomo, że błyski to tak raczej zazwyczaj są spoczko. No ale maty nawet, zobaczcie, że ten beż nawet jest widoczny. Jakie ten brąz, to jest brąz matowy, tu jest brąz matowy, są mega intensywne. Dodatkowo, no wiadomo, część cieni to perły, ale ten cień przedostatni ma trochę formułę jak turbopigment. Jest taki lekko jakby taki płatkowy, nie jest taki mocno sprasowany, tylko taki, wiecie, ma troszeczkę właśnie inną konsystencję. Taki jest bardziej miękki i zobaczcie, że to jest taki, nawet nie wiem jak to pisać, taki trochę brązowo-zielony kolor i odbija światło na złoto. No, muszę przyznać, że jestem zaskoczona. Kolory mi się naprawdę bardzo podobają. W ogóle ja bardzo szanuję palety, w których jest właśnie beżyk matowy, średnie brązy do załamania, coś błyszczącego i bardzo ciemne cienie, także no kolorystycznie i póki co na swatchach jestem zaskoczona. I ta cena 30 zł to na razie zapowiada się to bardzo dobrze, do tego jest całkiem niezłe lustro, więc zapowiada się dobrze. Także zacznę już makijaż. No i oczywiście kolor Tarte, czyli matowy beż. Nałożę sobie najpierw pod łuki. Powiem Wam, że nie dość, że te maty mają całkiem fajną pigmentację, to nie są też takie bardzo suche. Jak się je nabiera, to nie jest to taki kamień, po którym trzeba drążyć czy pędzlem, czy palcem, żeby coś w ogóle nabrać, tylko są naprawdę fajne. Następnie taki bardzo jasny kolor, czyli mus. Nabieram go i to będzie taki, wiecie, mój wstęp tutaj do rozcierania, blendowania. Powiem Wam jeszcze, że dodatkowym plusem, który mnie przekonał akurat do tej palety, było to, że właśnie też i tutaj na palecie widzicie, że pokazali, że ten cień właśnie ma takie większe jakby płatki I właśnie jak porównałam sobie tą i tą drugą paletę, to w tamtej palecie nie ma takiego cienia. W sensie no nie zaznaczyli na cieniach, na opakowaniu, że któryś z cieni w tamtej palecie jest taki bardziej innej konsystencji. A tutaj widzicie, że na przykład to jest błyszczące, to jest błyszczące i ma taki drobny ten, widać, że to jest takie inne, a to mam wrażenie, że też jest pokazana po prostu różnica między tymi cieniami. No i właśnie liczyłam jednak na to, że one będą, że ten cień będzie troszeczkę inny, trochę bardziej ciekawy. No i się nie myliłam, bo naprawdę robi wrażenie. Kolor Truffle nałożę sobie na całą powiekę.
In your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me, it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for
Nałożę też ten cień od razu na dolną powiekę.
we're falling in love.
Najciemniejszy mat, czyli Brownie, na zewnętrzne kąciki. O, zobaczcie, że już na suchą powiekę z poprzednim cieniem fajnie się też klei. Kolejny.
Summer ended, but we did not. We started something, this thing that we got grew stronger. Each day we're together. All the way, oh, we're falling in love. To me, it's perfectly clear, we're falling in love.
Teraz kolorem churros, czyli tak jak mój sweterek troszeczkę wygląda, nabieram trochę na pędzel i będę rozcierać tutaj granicę od góry.
It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love.
Trochę brownie jeszcze dam sobie tutaj w zewnętrzny kącik na dole. No i zobaczcie. Ja uważam, że jak na to, że to są same maty, no to naprawdę szacun. Uważam, że to wygląda naprawdę ładnie. Łatwo się to rozciera. Spokojnie można mat nakładać na mat i się klei. Zobaczcie, ładnie się ze sobą łączą, ale widać, że mam tu jeden brąz, a tu jest coś ciemniejszego. Łatwo się to rozciera. No powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. I ostatnia, nie, przedostatnia rzecz, jaką zrobię, to właśnie matcha cake. Właśnie taki ten brązowo-zielony. Piękny. Nałożę na środek powieki.
Take.
Walking around, you and
Chyba dopiero teraz jak nałożyłam na powiekę i to jest tak, wiecie, połączone z tymi brązami, to dopiero teraz bardziej widzę te zielone tony. Ale i tak, myślę, że całkiem fajne połączenie kolorystyczne. No i wracam do pędzla od tych brązów i będę sobie rozcierać granice między tym matcha a resztą. No powiem Wam, szacun. Teraz cookie. Właśnie chcę spróbować, może cookie dam w wewnętrzny kącik. Chociaż nie wiem, czy on nie będzie trochę za ciemny. Nałożyłam to złoto w wewnętrzne kąciki, ale jeszcze tak odrobinkę puddingu, czyli najjaśniejszego tego rozświetlającego cienia. Nałożę tu w sam kącik. Już nigdzie nie będę przeciągać, tylko tu. No i koniec. Już nic więcej nie będę nakładać, także tak prezentuje się mój makijaż. Zaraz jeszcze będą rzęsy, ale no ogólnie jestem naprawdę pod wrażeniem. Paleta za 30 zł i robi mega, mega efekt. Bardzo łatwo się z nią pracuje i pigmentacja no bez zarzutów, także jeżeli tylko Wam się kolory podobają, to idźcie koniecznie do Biedronki. No a oczywiście chętnych też zapraszam do rozdania, także wow, jestem naprawdę zadowolona. Ostatni raz już gotowa, proszę bardzo. Super. Jestem naprawdę zadowolona, że tak tania i łatwo dostępna paleta się pojawiła. No zobaczcie, naprawdę bardzo ładnie się to prezentuje i łatwo się pracowało, łatwo się wszystko rozcierało, kolory się super ze sobą łączyły. No i wszystko jest takie intensywne. Naprawdę jestem pod wrażeniem tej palety. Polecam Wam. Polecam. Do rozdania zapraszam. A teraz się zbieram. Pokażę Wam nasze śniadanie teraz, a później już bardziej takie aktualne rzeczy. Nagrywam to co prawda rano, ale wrzucę Wam już po teście paletki. Pierwszy raz w ogóle kupiliśmy takie bułki jakby półgotowe w Biedronce. Nawet nie wiedziałam, że coś takiego da się kupić. Nie wiem, ja po prostu chyba zawsze biorę podobne rzeczy i nie rozglądam się za bardzo, bo no, nie widziałam tego kompletnie, takich bułek. No i teraz upieczemy. Jestem bardzo ciekawa, czy wyjdą takie mięciutkie i pyszne.
walking around, you and me. Christmas time's got the best of me. Then it starts to snow in our hearts. We both know that we're falling in love. To me, it's perfectly clear we're falling in love. It's true, this part of the year, In store for us. We're falling in love. We're falling in love. No, it's the time of the year when something's in store for us. 'Cause we're falling in love. That's right.
Hejka, wróciliśmy jakiś czas temu do domu. Pojechaliśmy odebrać kilka paczek z paczkomatu, wysłać kilka na poczcie. Na poczcie oczywiście najwięcej czasu spędziliśmy. Trochę też słodyczy kupiliśmy na Mikołaja dla rodzinki. I teraz no, pootwieraliśmy sobie paczki, ale większość i tak na prezent, także nie chciałabym tutaj pokazywać. I co chciałam Wam powiedzieć? Aha, powiesiłam już, pokażę Wam. Tutaj pierwsza skarpeta, a tutaj na balkonie druga. Nie wiem, może przyjdzie do nas Mikołaj. Zobaczymy, kto był grzeczny, to pewnie coś dostanie. I ja mam już papier. Mam przekazane prezenty od Mikołaja oczywiście. Także zaraz będę pakować prezent dla Adriana. Widocznie był grzeczny. Chyba że rózgę mu będę zawijać. Zobaczymy. W każdym razie będę teraz pakować dla niego jakieś tam drobiazgi i później mam nadzieję, że włożę wszystko, że się wszystko zmieści do skarpety. Także idę działać. O, jeszcze Wam tylko pokażę, że tutaj czekają na jutro. Może jutro albo pojutrze zobaczymy. Takie naklejki na szyby kupiliśmy w Auchan, więc jak będzie chwila, to ponaklejamy sobie szyby już czyste, także można naklejać. Jak widzicie, makijaż trzyma się ładnie. Nic na pewno się nie zmieniło, także naprawdę paleta super. Bardzo mi się podoba. No i miałam dzisiaj jeszcze robić paznokcie. Powiem Wam, że już mam tak koszmarny odrost, ale naprawdę już nie mam w ogóle, kompletnie nie mam na to ochoty. Nawet nie to, że jestem jakaś zmęczona, czy nie wiem. Po prostu nie mam ochoty dzisiaj na dłubanie przy tych paznokciach. Także nie, może mam nadzieję, że jutro będę miała do tego motywację. Dzisiaj odpuszczam, mimo że odrost mam obrzydliwy. Dobrze, że taki kolor, bo jakby był inny, to byście chyba padli. No, także ja się zabieram za pakowanie i zobaczymy się później na kalendarzach. Hej, witam się z Wami z tej nowej miejscówki. Otwieramy szóste okienko. Jest tutaj w małym kalendarzu. Zobaczmy. Cień nazywa się kasztan. Proszę bardzo, taki kolorek. Taki ciepły brąz.
O, ładny pigment. Zresztą w sumie nie powinno mnie to dziwić. Zobaczcie. Ładny kolorek. To może od razu niech ten kasztan trafi do paletki. Proszę bardzo, zobaczcie, już mamy cały rządek zapełniony. Dobrze. I teraz duży kalendarz. No i zobaczcie, oczywiście od razu się rzuca to w oczy. Największe pudełko w kalendarzu. Jestem bardzo ciekawa, co to będzie. Tu, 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 tu. Jakieś typy? Ja nie wiem, obstawiam paletę chyba, bo nie ma nic w takim rozmiarze, gdzie mogłaby się paleta zmieścić, także no myślę, że to będzie coś paletkowatego, także otwieram. O, wow. Ojejku. No, piękna. Rozmiar jest chyba taki sam jak tej zeszłorocznej, bo w zeszłym roku też była paletka w kalendarzu. Rozmiar ten sam, ale no jak to pięknie wygląda. Spójrzcie, jaki to będzie tworzyło piękny zestaw z tą czerwoną. No przepiękna, super. Odkleję sobie tą folię. Śliczna. Kurczę, ten brokat tutaj, zobaczcie, jest taki, ten napis jest na nim widoczny, a tutaj tu się tak mocno błyszczy, że ledwo widać napis. No ale skoro mamy teraz paletę już z dużego kalendarza, to możemy przełożyć ten cień cynamonowy tutaj do paletki, którą dzisiaj wyjęliśmy. Super. Także proszę bardzo. Ich. Cynamonka wpada do nowej, pięknej palety. Przepiękna jest. No i tu powinien być jeszcze ten dekoracyjny, ale pokruszył się, więc już tam się dowiadywałam od Hani i mam napisać reklamację do Glam Shopu i podobno dostanę nowy cień, także super. No, także no, dzisiejsza paleta przepiękna. Zobaczcie, tworzą razem z tą czerwoną piękny zestaw. Bardzo ładny. No, ślicznie to wygląda. Nie wiem, na ile wy to zobaczycie, ale o, może nawet jak będzie nieostre. Widzicie, że ona nie jest po prostu jakaś taka złoto-srebrna, tylko to jest takie chłodne złoto i jest dużo niebiesko-różowych drobin. Piękna paleta, naprawdę. Robi wrażenie. Widzicie, jak jest w ostrości, to aż tak się to nie rzuca w oczy. Ale śliczna jest, co? Powiedzcie, że nie. No, nawet nie próbujcie. <laughs> Także mikołajkowe okienka w kalendarzach naprawdę bardzo udane. I ten cień kasztan I paletka śliczna. No, liczyłam właśnie na to, że będzie, ale nie spodziewałam się kompletnie, że coś takiego pięknego, także super. Wpadam do Was już tylko na chwilę, żeby się w sumie pożegnać, bo jak widzicie, ja już tak w piżamce, włosy umyte, schną sobie teraz, ale mają jeszcze sporo czasu, bo w tle leci mi Bridget Jones, a ja będę montować tego vloga teraz. Także no, taki wieczór, taki plan na wieczór. Będę sobie siedzieć, czekać, aż włosy wyschną, montować vloga, a w tle film. Także to tyle. Dziękuję Wam już bardzo za oglądanie dzisiaj. Mam nadzieję, że byliście grzeczni i że odwiedził Was Mikołaj. Do zobaczenia już oczywiście jutro w kolejnym filmie. Buziaki. Pa!